Marka osobista ma wiele wymiarów. Jednym z tych wymiarów jest również ubiór i wygląd zewnętrzny. Z moim dzisiejszym gościem, Rafałem Chrapkowiczem, prezesem oraz współzałożycielem firmy Pako Lorente, porozmawiamy o tym, w jakim stopniu ubiór pomaga w życiu i networkingowym, i biznesowym. Nazywam się Bartłomiej Machnik, a to jest program Twój Branding w Biznes dwadzieścia cztery. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie prezesie, zanim rozpoczniemy o roli ubioru, to zapytam się pana o stwierdzenie, że ludzie ufają ludziom, a nie bezosobowym markom. Czy pan utożsamia się z tym stwierdzeniem? Co jest w tym stwierdzeniu dla pana najistotniejsze?
Jak najbardziej utożsamiam się z tym stwierdzeniem. Uważam, że za markami muszą stać wartości, a te wartości budują ludzie. To jest pierwsza sprawa. Z drugiej strony ja, moja cała, powiedzmy, kariera zawodowa jest związana z, z budowaniem brandu. Znaczy może nie cała kariera, ale tak naprawdę z budowaniem wizerunku i budowaniem firmy, budowaniem wizerunku. I tak naprawdę ja ze wspólnikiem stoimy za, za marką odzieżową. I wszystkie wartości, które, które doprowadziły do tego, że zbudowaliśmy firmę osiemnaście lat, to są wartości, które my wyznajemy razem ze wspólnikiem.
Zanim porozmawiamy o wątku związanym z rolą ubioru czy wyglądu zewnętrznego w tym obszarze networkingowym, to chciałbym, żebyśmy jeszcze na chwilę porozmawiali o samej definicji z pana perspektywy oczywiście marki osobistej, ale również właśnie włączając w to wygląd zewnętrzny, za, zarówno ja, jak i pan jesteśmy ubrani właśnie w garnitury firmy. Więc jak pan definiuje markę osobistą z perspektywy właśnie tego wyglądu?
Dla mnie um, ubiór osobisty i wizer- wygląd jako wizerunek jest tą końcową fazą um, marki osobistej, za którą uważam, że powinny stać wartości, doświadczenie um, i jak się tak zacząłem zastanawiać nad marką osobistą, ja sam profesjonalnie nie, nie prowadzę swojej marki osobistej. To jest wynikiem naszej pracy, mojej pracy, wspólnika przy budowaniu marki Pako Lorente, gdzie to jest jakby nieodzownie złączone z marką Pako Lorente. I, i zacząłem się tak cofać w czasie, to zacząłem budować chyba swoją markę osobistą jako, jako dziecko, kiedy z ojcem jeździłem na bazary i ojciec mnie uczył, co to jest biznes, co to jest handel i jak trzeba pracować na zaufanie swoich klientów i partnerów, żeby móc osiągnąć sukces w biznesie.
E, I, i, i patrząc na to przez, przez lata, kiedyś to się nazywało, jesteś fachowcem, masz reputację, renomę. Dzisiaj nazywa się to marka osobista. I przez lata budując, yy, współpracując z pracownikami, z partnerami, z klientami, zbudowaliśmy sobie tą markę osobistą, równocześnie z marką Pako Lorente. Chociaż ja mam takie troszeczkę czasami yy, negatywny odbiór marki osobistej, gdzie można zbudować sobie markę osobistą tylko powierzchownie, tylko przez ubiór, tylko przez wygląd i, i to jest ten taki odbiór negatywny, za którym nie stoją wartości i nie stoją, nie stoi ta fachowa fachowość. Ja zawsze chciałem być postrzegany jako osoba, która jest dobra w swoim fachu, która jest skuteczna, której można ufać i która jest profesjonalistą i przedsiębiorcą, biznesmenem.
No właśnie i teraz to, co pan powiedział przed chwilą, to jest i zarówno ten czas, kiedy no właśnie pan powiedział, że uczył się fachu od swego taty i później przez każdą kolejną fazę, aż do dzisiaj. Możemy mówić tutaj o tej roli tego networkingu biznesowego, czyli właśnie tego nawiązywania relacji, budowania relacji z perspektywy nie tyle aktywności takiej, no nazwijmy to w mediach społecznościowych, ale rzeczywiście wśród właśnie e, przedstawicieli biznesu. No i teraz już przechodząc do tego wątku. E, Jak pana zdaniem e, wpływa przede wszystkim wygląd zewnętrzny na relacje bi- bi- biznesowe?
Wygląd zewnętrzny jest bardzo dużym wsparciem dla właśnie mm, nawiązywania relacji, yy, na eksponowanie swojej osobowości yy, i w momencie, kiedy my dobrze wyglądamy, czy wyróżniamy się w tłumie, to wszystko, wszystko zależy od tego, w jakim środowisku się obracamy, jaki cel mamy do osiągnięcia, to w tym momencie to jest, daje nam całą spójność z tym, w jaki sposób możemy osiągać swoje cele. Jeżeli jesteśmy przykładowo w klubie biznesowym, my akurat jesteśmy w Corporate Connections, w którym, który zrzesza największe przedsiębiorstwa w Polsce. I jesteśmy jeszcze do tego partnerem, który edukuje, w jaki sposób przedsiębiorcy powinni wyglądać, bo wielu naszych przedsiębiorców, i to, jest, to też doświadczyłem w korporecie, mamy naprawdę geniuszy biznesu, którzy nie mają czasu, żeby się ubierać. To nie tylko jest sprawa związanego z tego, czy że nie potrafią, ale też nie mają czasu. A na swoim przykładzie doświadczyłem, że jeżeli jest to wszystko dobrze dopasowane, dobrze dobrane, e, adekwatnie do sytuacji, to bardzo szybko można zrobić tutaj bardzo dobry networking.
Bo ja dodam może to, co pan powiedział, ja powinien być może to pytanie jeszcze wcześniej zadać, ale czy pan zauważył, że rozpoczął się taki etap zwracania uwagi na wygląd zewnętrzny wśród przedstawicieli biznesu? Czy, czy zauważa pan, że właśnie biznesmeni zauważyli, że no, trzeba też o to zadbać, że trzeba właśnie przyjść z dobrze dobranym garniturem, czy po prostu dobrze być ubranym?
Zauważyli, ale to też zauważyłem na przykładach, gdzie, gdzie widzą pewne środowiska, które szybciej nawiązują kontakty, dobrze wyglądają, no i chcą, powiedzmy, dorównać i też tak samo wyglądać. I my tu przychodzimy jak z, z naszą rolą jako Pako Lorente, tak samo w korporate, gdzie edukujemy, gdzie tak naprawdę my jako Pako Lorente uczestniczymy w tym, w tym procesie końcowym, czyli adekwatnym wizerunku.
To w takim razie proszę powiedzieć, czy no właśnie z perspektywy tego dużego biznesu, tam gdzie pan no między innymi występuje, czy tutaj zauważamy właśnie ten taki stały wzrost e, zwracania uwagi na, na wygląd e, i rzeczywiście jest to tak interpretowane, że e, ten ubiór wpływa również na to, jak być może kończą się też e, rozmowy biznesowe, negocjacje, e, et cetera.
Pamiętajmy, że ubiór y, powoduje, to że odpowiedni ubiór, adekwatny do sytuacji, powiedzmy garnitur czy marynarka na spotkaniach biznesowych, daje nam, y, i, i to sama świadomość, że jesteś dobrze ubrany, daje nam większe poczucie pewności siebie. A ta pewność siebie przekłada się bezpośrednio na to, jakie ty uzyskujesz rezultaty i też w grupie, jak, jak ty się y, poruszasz. I, i, i tak jak mówię, my jesteśmy bardzo dobrym przykładem, wchodząc do korporate'ów, po pół roku staliśmy się partnerem wizerunkowym korporate'u, gdzie wszyscy dyrektorzy są ubrani przez nas. I dzisiaj trzydziestu czterdziestu prezesów chodzi w naszych garniturach, bo, so, bo, bo widzą w tym tak naprawdę siłę i też dobrze się w tym czują.
No dobrze, to w takim razie, bo zmierzamy do końca naszego odcinka, to w takim razie jak pan z perspektywy doświadczenia zachęciłby, albo jeszcze inaczej, jak zachęca pan właśnie osoby, które są w klubach biznesowych, do tego, żeby zwróciły uwagę na swój wygląd, na, na swój wygląd zewnętrzny?
Także najważniejsze, jesteśmy, jesteśmy bardzo dobrym przykładem ambasadora z naszym, z moim wspólnikiem jesteśmy ambasadorami swojej marki i to jest wystarczający przykład, że, że można dobrze wyglądać. Do tego mamy cały team szkoleniowy i cały team konsjerżów, którzy pomaga w tym całym procesie i metodą, słuchaj, spróbujesz, będzie, jeszcze praktycznie nikt nam nie odmówił. I teraz próbując naszej usługi, bo też wystartowaliśmy z firmą Pako Lorente Corporate, gdzie ubieramy całe firmy, bo widzimy w tym potencjał, żeby ten identyfikacja wizualna była dopasowana do firmy.
Panie prezesie, dziękuję serdecznie za uczestnictwo w programie, za przyjęcie zaproszenia i życzę oczywiście powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Państwu również dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek programu Twój Branding w telewizji Biznes dwadzieścia cztery. Do zobaczenia.